No jest dalej czwartek po południu, czternasta, prawie piętnasta. Zjeżdżamy do centrum z, ze wschodu. Piękna pogoda dzisiaj była, to znaczy teraz jest piękna. Rano była fajna, a przez cały dzień nawiało trochę chmur, ale teraz jakby się troszeczkę, e, troszeczkę rozpogodziło. Jest dosyć ciepło, tylko mi się ciągle mnie dreszcze przychodzą, wydaje mi się, że jest chłodno, nie wiem dlaczego. Ogrzewanie mam nastawione poprawnie. Temperatura pokazuje dziewięć stopni Celsjusza, a ja mam dreszcze. Coś mnie kurczę kuje pod łopatką z tyłu. Także mam nadzieję, że do jutro przetrzymam pracę, a przez weekend troszeczkę, może troszeczkę odpocznę. Nic specjalnego się nie wydarzyło dzisiaj. W zasadzie sprzęt elektroniczny woziliśmy cały czas do i od ludzi, którzy pracują zdalnie z domów, także typowa robota. No, jest prawie połowa listopada, więc za moment powinno się zacząć piekło. Wszyscy będą dzwonili. No, jak ładnie jeździ, proszę bardzo. O, Niki Lauda, kurczę pieczone. No nic, nic się specjalnego nie wydarzyło dzisiaj, poza tą bolesną kuciem pod łopatką. Taki jestem troszeczkę, coś kurde nie bierze. Fajnie wygląda to słońce przechodzące przez chmury i te wieżowce. Centrum Toronto. Niestety centrum Toronto tylko na pocztówkach ładnie wygląda, a jak się już wjedzie w te uliczki brudne, to nie jest aż tak ładnie. Nie lubię centrum. Ma swoje miejsca, gdzie jest fajnie, ale generalnie rzecz biorąc jest ciulowo. Także powinniśmy skończyć gdzieś za czterdzieści pięć minut. Mam nadzieję, że w domu będę około piątej. Trzeba będzie coś ugotować dzisiaj i, i zobaczymy, co dalej. Na razie żegnam.